Witamy na dzisiejszym spotkaniu, które, miejmy nadzieję, zapewni nam wiele wspaniałych chwil. Są z Państwem Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski, zapraszamy serdecznie.
Dziś gra Borussia Mönchengladbach przeciwko Bayernowi Monachium. Spójrzmy, w jakim ustawieniu zagra dziś Borussia. Prostopadle, udanie. Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
A i gdyby to wpadło do środka, mogli objąć prowadzenie. Dobra okazja, bramkarz miał teraz trochę szczęścia.
Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi. Czego można się spodziewać po jego grze?
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji. Potrafi jednak też grać długimi podaniami. Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi przytrzymać piłkę i zaczekać na kolegów z drużyny.
Thomas Müller, Robert Lewandowski. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób. Uderza Thomas Müller. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Lewandowski. Nie będzie kontynuacji tego ataku. Piłka poza boiskiem. Grę wznowi nam za chwilę bramkarz. Stindl. Wendt. Thorgan Hazard. Piłka znalazła się poza boiskiem, w związku z czym rywale wznowią grę od bramki. Goretzka. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Goretzka. Müller. Robert Lewandowski. Kramer. Robben. No, może być groźnie. Müller. Stindl. Rafael. Kramer. Precyzyjne podanie górą nad obroną. Świetne! Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Goretzka. Kramer. Thiago.
Stindl. Rafael. Świetnie, prostopadle. Oscar Wendt. Aj, szkoda tej sytuacji. Zachował spokój, oddał mierzony strzał, ale zabrakło paru centymetrów.
Gdyby tylko zamknął oczy i kropnął z całej siły w światło bramki, to z tej odległości bramkarz chyba nie miałby najmniejszych szans.
Kramer. Thorgan Hazard. Stindl. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ładnie po skrzydle. Robert Lewandowski. Goretzka. Thiago. Robben. Atak skrzydłem Bayernu Monachium. Rywale zostawili im tam sporo miejsca. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Kimmich. Teraz Robert Lewandowski przy piłce. Miller. Świetne podanie Bayernu. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel. Trzeba gonić wynik.
Teraz możemy w powtórce dokładnie przyjrzeć się, jak padła bramka. Bramkarz już prawie miał tę piłkę.
Dotknął jej, ale nie dał rady zmienić toru lotu na tyle, żeby piłka poszła na aut bramkowy albo chociaż sparować na słupek bądź poprzeczkę.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Stindl. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Pierwsze. Spójrzmy, rozpoczęli.
Ciekawe, czy Bayern nie roztrwoni swojej przewagi.
Robert Lewandowski. Thiago Alcantara. Robert Lewandowski znowu przy piłce. Lang. Cóż za klasa, niesamowite. Skrzydłem atakuje Borussia Mönchengladbach. Zawodnicy mają dużo wolnego miejsca z przodu. I teraz świetna interwencja bramkarza.
W ostatniej chwili, ale jest szansa. No, Manuel Neuer kapitalnie broni.
Kibice od razu głośniejsi, w końcu jakaś szansa na wyrównanie.
Piłka dośrodkowana z rogu. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Ginter. No, może teraz centrować. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Trener szykuje zmiany. Zawodnicy już czekają przy linii bocznej.
I jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
Hummels, Franck Ribéry i Lewandowski. Strzela! Ach, dosięgnął piłki, brawo! Piłka za linią końcową. Będzie rzut rożny dla Bayernu. Arjen Robben. No i tą główką go nie zaskoczyli. A ciekaw jestem, co sądzisz o grze do przerwy Franka Ribery'ego.
Dobrze zagrał w tych pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Długo nie mógł się wstrzelić, ale ostatecznie zdobył do szatni bramkę dającą prowadzenie.
Robben, Lewandowski, Ribéry! Dobrze. No i po szansie obrońcy wybijają piłkę. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Traore. Ma czas i miejsce. Przerwana akcja i piłka wybita. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Robben. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Robert Lewandowski! Ach, tak niewiele zabrakło do gola. Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Traore! Wybronił ten strzał, trzymał piłkę w rękach.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Robert Lewandowski. James Rodriguez. Teraz Rob... Miller strzela! Ech, o mały włos. Gra rozpocznie się od bramki. Końcowy rezultat w tym meczu to wciąż sprawa otwarta, niewiele do zakończenia. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Goretzka. Robert Lewandowski. No i mamy stratę piłki. No, mogą teraz skarcić rywali. Przeciwnicy zdążyli już wrócić, poukładać szyki obronne. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Już tylko sześćdziesiąt sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry. Tak, i sędzia kończy dzisiejsze zawody. Odnotujmy zwycięstwo.